Dobra. To jest gra Medieval Dynasty, czyli lądujemy w średniowieczu. Lądujemy w średniowieczu i to jest taki miks survivalu, że to jest survival game, a do tego jesteśmy biednymi łowcami, nie? Damy nowa gra. Zobaczymy, bo tego nie oglądałem. Zaczynajmy. Siemanko, Teddy. A najważniejsze, że to jest polska produkcja.
I used to have a simple life.
Polacy.
Whatever needed doing round the farm, I'd do it. <laughs> Being the eldest son, it's tough. But at least we had a living, and our plates were never empty. Then, the war came. I lost everything overnight. The last thing I remember is Father pushing me away, yelling for me to run, to live. At first, I didn't know what to do. Then, I remembered. A story my mother once told me. A story about my uncle, Jordan. He made a modest fortune up north, in a peaceful valley far away from the war. For weeks I held on to that thought, until the valley from my mother's stories. I could see it. This is where I can start a new life.
Jaka muzyka epicka, nie? Jezu, ale głośno, ale epicko! Jakie to było, kurde, epickie! Ej, jaram się jak dziki kolejną grą. O, nie. Ej, wszedłem tylko w tą grę, żeby zobaczyć, czy dobrze idzie i się nie ścina. I już mi się spodobała. Czekałem na to. Ach. I chodzi o to, że tu jest survival. Coś jak The Forest mi się kojarzy. I zbieramy na przykład patyki i tak dalej, nie? Ja tu pozbieram patyki, bo nie wiem, jak się nawet kraftuje, więc ja jestem tu, widzicie, żeby zbić sosnę, musimy mieć już topór dostępny. Że kraftujemy i w ogóle, nie? Kurde, zarąbiście, ziemię nam da ziomeczek. Kurczę, ziemię dostaniemy za frajer. Możesz ściąć drzewa, aby zbudować swój dom. Trzcina rośnie nad rzeką, dobrze sprawdzi się na dach. Masz ze sobą jakieś jedzenie? Niewiele mam. W razie potrzeby w naszej wiosce znajdziesz kilka sprzedawców. Jeśli nie masz pieniędzy na jedzenie, zawsze możesz szukać grzybów w lesie lub polować na zwierzęta. Możesz jakoś mógłbyś mi zrobić troszkę. Powinien może rozmawiać z tutejszymi ludźmi lub z tymi z innych wiosek. To mam questa zebrać kamienie, tylko gdzie ja o, czekajcie, kamień. Muszę kilofem wykopać kamień, ale tu musi... Nie wiem, skąd ja mam zdobyć kamień. To jest taka pepega teraz.
Ej, no kurczę, ja jestem teraz... Normalnie nie wiem, o co im chodzi. W tej grze ja mam na czerwono okradnij skrzynię. Jest, kurde, mamy kosa, żelazna motyka, kamienna motyka. Kurde, motyki mamy. Dobra, trzeba znaleźć pierwsze rzeczy możliwe do zapieprzenia i co? I dupa, kurczę, motyki same. Motyką to ja nie poszaleję. Zaraz będzie noc. I się wkurzę. No nie ma nic, ale znaleźliśmy, czyli w skrzyniach jednak coś tam czasami można znaleźć. No to nic, idę szukać dalej skrzyni. Kurczę, co za gra. O! S! Kurde, udało się, dobra. Nóż myśliwski. Drewniana siekiera. Ha! Mamy kamienie! Po godzinie rozkminiliśmy kamienie. I co się stanie, jak to zetnę? Dobra, to spada. Okej. Okay. Dobra, już wiem, jak to działa. Idziesz lekcję odrabiać? No to panu. O Jezu, jaki jestem załadowany, dobra. Zbuduj dom. 8 kłód, potrzebuję 11 kłoda. Prosty dom. Aha, czyli tu dom mogę zbudować. Dobra, gdzie budujemy dom? Mamy jedną kłodę. Niesiesz za dużo? Spoko. Wiem, że niosę za dużo, ale będę miał domek w końcu. Domy. O, i możemy tu wybudować. Ja chcę wybudować domek tu. Czekajcie, musimy wziąć sobie chyba młota, nie? Oje, dobra, dwie kłody. Dobra, tu mam kłody chyba, nie? Aha, czyli tak się buduje dom. Czyli buduje się dom podobnie do S. Mamy wejście, git. Tu potrzebujemy patyki i jedną kłodę. Ja pierdzielę, dobra. Dobra, podpalę wam, żebyście widzieli, jak tu pracuję ciężko. Dobra, kłody brakuje i słomy. Dobra, zaraz questa zrobimy.
A. Drewniany młot mi się zniszczył. Dobra, możemy iść spać. Podwójne łóżko, pojedyncze. Dobra, chodźmy spać, no bo czemu nie? Dobra, dzień się ten obudził. Dobra, gotowanie. Aha, i możemy tu gotować, rozumiem. Zarąbiście i skrzynia, dobra. Więc do skrzyni możemy tak, babkę lekarską. Wszystko akceptuj, dobra. Niedojrzałe jagody. F, E, F, dobra. Woda. F, E, F. Patyk, F, E, F, dobra. Jabłko. O, tu daję wodę. Dobra. A rolada? Kurde, daje 45 jedzenia, dobra. I zjedzmy suszoną, dobra. S. Łopata jest wymagana do gliny, dobra. W ogóle mamy zrobić pułapkę na króliki. Jedną tą pułapkę postawmy blisko może tutaj, o. Bo króliczki może chodzą piciu, nie? Postawmy tu. Aha, możemy tylko jedną pułapkę zrobić. Dobra, musimy upolować dzikie zwierzę, więc chodźmy polować. Pójdę tu w las, może coś tutaj znajdziemy. Może wezmę sobie dzidę. I zobaczymy, jaka ta gra jest trudna, bo ja tu zwierzaka jeszcze ani razu nie widziałem. O! I tam jest chyba coś, nie? Dobra, podejdźmy na Q. Będzie polowanie, uwaga ludzie. Ażem rzucił to! Dobra, czyli trzeba znaleźć dzidę teraz. <laughs> Wywaliłem gdzieś dzidę. Masakra. Gdzieś w tą stronę dzida poleciała. No nie wiem, on dostał tą dzidą? Pyk. Mamy dwie dzidy teraz, więc będzie łatwiej. <laughs> F2. Drewniana włócznia, dobra, mamy pod dwójką. Szukamy zwierzaka dalej. O! O, dobra! Drewniana włócznia, aż tak wypieprzyłem ją? <gasps> Dobra, pod altem widzę włócznię! Już wiem, jak dzidę znaleźć. On dostał dzidą. Gonimy go! Ej, no co jest? Kurde, dzida na dwójce.
Dobra, mamy włócznie. Poproszę na dwójkę, dzięki. O, fuck, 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 fuck. S! S! Udało się! Dobra, gdzie jest ten jeleń? Bo on ma dzidę naszą. Co jest, kurde? Dobra. No. Dobra, w końcu. Ja pierdzielę, ile to było? Oh. Okej, i tutaj mamy historię Alwina. Dostarcz do Alwina jednego patyka. Dobra, chodźmy do Alwina, dostarczyć mu patyki. Trzymaj patyki. Dobra, zaskoczyłeś mnie, jestem takiego rodzaju rzemieślnikiem, skąd wiedziałeś, jak to zrobić? Może jestem rolnikiem jak mój oj... A, może, dobra. Mięso może schowajmy. Jajko może schowajmy. Wysuszone mięso wezmę, dobra. Ogólnie to zobaczmy, czy królik się złapał. Pułapkę mamy królika. Aktywujmy pułapkę. Dobra, mamy królika. Czyli co zdobyliśmy? Mięso, skórę i mięso. Dobra, schowajmy mięso. No bogato królika mamy. Haha! I stwórzmy inne i stwórzmy... Kurde, ognisko, pyk, proste ognisko. Proste ognisko przed chatką stwórzmy. I tu mogę coś ugotować. Mięso, solone mięso, ryba, solona ryba. Możemy tu mięso ugotować na ognisku. No to git. Możemy wziąć sobie to całe mięso i je ugotować. I mamy pierwsze żarcie, tak? R, E, F, akceptuj. I 10 mięsa robimy. Smażymy mięso, git. Za 1500 zł dobry komputer? Nie sądzę.
Powiem ci, że to coś śmierdzi za 1500 zł. Lepiej dozbierać sobie kasę i naprawdę kupić coś lepszego. Moim skromnym zdaniem, ja się na komputerach tak nie znam, nie? Ale takie moje skromne zdanie jest, że komputer dobry jest za 3000, za dwa razy tyle. To się opłaca, nie? Dobra, pieczone mięso odżywcze 6 tylko daje, kurde, lipa. Ja chcę dziennik, bo ja tutaj robię dużo rzeczy, ale nie robię, czekaj, mistrz przetrwania to mam przetrwać po prostu sezon. Ja chcę to śledź zadanie. Ja chcę iść, kurde, pół kilometra musimy iść w tamtą stronę. Dobra, lecimy. I ciu. <laughs> Kurde, nie trafiłem. No, idź, ty, idź, idź, idź. No i dobra. A, ale to było głupie. I ciężko je łapać. Powiem ci, polowanie na nie to jest masakra, ale 5 mięsa dostałem, no to się liczy, dobra, nieważne. Dobra, chodźmy do tego łowcy, bo kurczę, mamy z nim pogadać. A ja tu wpadać nie chcę za często. W sensie ja nie... Ty, musimy sobie kupić w ogóle, żeby wodę mieć. Dobra, to jest ten ziomeczek. Pierwsze. Jestem Racimir, przyjaciel kasztelana. On chce, słyszałem, że masz obawy dotyczące wilków. Wspaniały człowiek, szkoda, że go straciliśmy. No spoko. Tu chodzi o mojego wujka, który zginął. <laughs> Jeśli jesteś choć w połowie takim mężczyzną, jakim był, może... Jezu, myślałem, że coś mi tu lata przed twarzą. Dobra, mojego, więc o co chodzi? Dwie watahy, które rosną zbyt szybko. Pierwszy przekroczył równowagę między Hornicą a Gostowią. To tylko kwestia czasu, za mną będą... Dobra, u nas... Aha, czy nie musimy, dobra. Czyli wracamy. Mamy pół kilometra przed sobą. Heh. Dobra, ale nie musimy zabić watahy, to jest plus zadaniem. W ogóle zaraz... Jezu, już... O kurde, żubr. Żubr! Jaki on jest ładny! Patrzcie, jaki zajebisty jest.
Nie zabiję żubra. Żubr jest zbyt dobry zwierzakiem. Jaki był piękny. Pokaż mi swoje towary. Ty masz bukłak, byczku, do kupienia. No to fajnie. Co mi daje worek? Pojemnik na nasiona lub gnój może zostać wytworzony w szwalni. Okej, czyli to kosztuje, kosa kosztuje 600. Narzędzie do zbioru plonów działa również jako broń. Można wytworzyć w kuźni lub kupić. 600 kosztuje mnie kosa. Ja mam stówkę tylko. Dobra, zobaczmy, co ja mam na handele. Mam kłodę. Ile ty cena za patyk? Ej, pokazało mi, że coś mam nowego do wybudowania. Wanna. Wannę sobie postawmy przy ognisku. Co mi da kąpiel? Nie wiem, o co chodzi z kąpielą. Ale patyka mu dałem, nie zaczepiam na wiosce. Dobra. Ej, masz chwilę? Jak się ostatnio masz? Właśnie wróciłem z pracy. Ciężko. Czekaj, jak się masz? U mnie wspaniale, miło, że pytasz. Dobra, hej, masz chwilę. Jednak jak tam praca? Mam nadzieję, że dobrze ci idzie. Wybacz, niewiele o tym wiem, ale co bym zrobił? Na pewno byś zrobiła, żebym zdobyć trochę dziczyzny smacznej, przepraszam, o czym rozmawialiśmy? Nie chce ze mną gadać, czyli flirt nieudany. Ale... Czekaj, żona jest niezbędna, by zapewnić sobie przetrwanie dynastii. Dzięki niej będziesz mieć dziecko, dziedzica, który, dobra, X. Nie każda gra mi podchodzi, a ta mi się mega podoba. Pokaż mi swoje towary. Dawaj mi bukłak. Jeden. Nice, mam bukłak. Nara. Ha! Mam bukłak. Prosty worek. Bukłak. Pyk. Pod szóstką mamy bukłak. Dajemy szóstkę. I to się, patrzcie, jak pijemy. A tu jest water, dobra. Napełnijmy bukłak wodą. Dobra, bukłak napełniony. Możemy iść questa robić 900 metrów w tamtą stronę. Porozmawiaj z do... A mamy żarcie jakieś? Dostałem topór.
Muszę kłody przynieść mu. A pokaż mi towary swoje, gnój, nasiona, dobra. Mam zadanie. Kolejne. Dobra, musimy wrócić teraz do siebie. Czyli kilometr w tamtą mańkę. Ale tu magazyn, ale mają drewno, można tu... Dobra, i ogólnie... To tak, co my mamy tu dostępne? Mamy 117 monet, mamy kamienie. Patyki idą do sprzedania, skórę zostawmy. Futro zostawmy. Dobra, patyki na handel, mięso 13. To usmażyć trzeba. I to sobie zostawię, dobra. Ugotuj, R, pyk, wszystko, F, akceptuj. Dobra, gotujemy, a ja mogę gadać temu. Ja zbudowałem ten dom. Tymi ręcoma, co widzisz, tymi ręcoma zbudowałem. A teraz palimy mięso, żeby było co wrzucić na ruszt. No i teraz sobie mogę wejść, nie, to Q. Mogę wyjść w E. Wejść w żarcie i pieczone mięso sobie opierdzielić. Pyk, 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 pyk. Dobra, idziemy. Mamy pod szósteczką bukłak. To się mogę napić. I ostatnie jeszcze dziabnięcie. Jak to się stało, że postanowiłeś na... Pytasz się mnie, jak to się stało, że zacząłem nagrywać? Szczerze? Pierwsze moje próby były dawno, dawno temu. Bo mój kanał jest dość długo prowadzony. Jak zobaczysz mój ostatni filmik, w jakiej jakości był nagrywany, to też beka. Ale co... Oglądałem sobie Rocka i Roya. I stwierdziłem, że też chcę tak nagrywać jak oni, nie? I w sumie Royo mnie zainspirował do nagrywania. I Rock. Więc kurde, to byłaby taka, wiesz, petarda. Mogąc z nimi zagrać w coś. Dobra, musimy udany flirt przeprowadzić. Szukamy tutaj laski jakiejś. Dobra, jest. On ma męża, stoi obok. O, wychodzimy, gościu się wkurzył. Nie podrywa się mężatki. By pobierać... Ej, czemu nie mogę tego zbudować? Brakuje surowców? Przecież mam, kurczę, kłód narąbane. Ja pierdzielę, o co im chodzi? Jestem przeciążony teraz, jak ja mam to zbudować? Ty, mogę zbudować warsztat. Dobra, budujemy warsztat. Warsztat będzie...
Muszę gdzieś tu zbudować ten warsztat. Kurde, ja mogę budować rzeczy w końcu. Nice. A mogę tu coś zbudować? Nie. Tu coś zbudować? Nie. Co ja mogłem tu zbudować? O, magazyn. Dobra, magazyn to jest drewutnia. Jakie to jest wielkie. O kurczę, dobra, czyli magazynu nie zbudujemy. Jeszcze raz. Wróć. Kurde, znowu coś zepsułem. Ja pierdzielę, nie ogarniam jeszcze tej gry. Patrzcie, co z... Mogę warsztat zbudować. E i Q możemy obracać. Bo tu mam dom, czyli warsztat... Dobra. Kurde, no nie mam pomysłu, żeby to ładnie wyglądało. Tu zbudujemy warsztat. I potrzebuję tak, młotek. Młotek. No i się wkurzyłem. Trochę tak. <laughs> No ale jak słyszysz swój głos, to jest tak przerąbane, zanim się przyzwyczaisz do niego. Ja mam przecież zrypany głos, nie? Jak raz gościu wrzucił mi komentarz, albo na YouTubie, to na Facebooku to było, nie? Napisał mi komentarz, że mam fajny głos, nie? Ja sobie myślę, oj byczku, nie, nie, nie. O, mamy skrzynkę kolejną, nice. I stół! Ja pierdzielę, stół możemy robić. Kamień do rzucania. Gdzie jest kilof? Mhm. Ale co? W sensie, że nie zrypany? No przerąbany mam głos, no kurde. Mówcie co chcecie, ale ja wiem swoje. Nie wiem, jak możecie słuchać mojego głosu przez te 3 godziny. 4 godziny live'a są w ogóle, wiecie o tym? Trzeba kończyć. <laughs> No, ale widzisz, to tak samo mogę powiedzieć, że twój głos też jest spoko, nie? A ty powiesz i tak, że jest do dupy. Albo powiesz, że taki dziwny. <laughs> Co tam jest, love? Serio? Ja nie mów tak, kurde, to ja to zepsułem? Czekaj, bo ja to muszę sprawdzić. Discord. Nie mów, że to jest Dobra.
Faktycznie! <laughs> Haha! XD. No widzę, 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 że jest love on. No, naprawię to kiedyś. Dobra, ja idę spać. Gierka petarda. Na pewno będzie więcej z tego. A jutro będę miał co montować w sumie przed pracą. Bo jeszcze jeden filmik się spokojnie zrobi z... Zobaczymy w ogóle królika, czy... Nie złapał się żaden. No od samego początku, no. Powiem ci, ja też tego nie zauważyłem. No ale mam ciebie od tego. <laughs> Dobra. Dobranoc wszystkim. Ja się kończę. Bo jak to się mówi, co za dużo to niezdrowo. Ile można grać w gry. I w ogóle ja sobie tą grę zapiszę. Unstack. Aha. Zapisz grę. No i co? Główne menu. I zobaczymy. Jak ogarnę tą grę, to może coś będzie lepiej i będziemy razem z tą grą się produkować i tworzyć, nie? Nowe rzeczy. Bo gra się naprawdę dobrze prezentuje. Jak widzicie, to jest wersja alfa, więc no. Nie ma co szaleć. Ale ja już spadam, więc dobranoc, cześć i wam czołem, moi kochani, moi mili, moje ulubieńcy, moi wy widzowie, no was, uwielbiam was, pa pa.